Rób nowe. Heh? Dlaczego? To zdjęcie jest tego. Tak, a ja mam to... Nie w... jest jakiś... Prawda, co o tobie mówią? Jesteś nie... 大な時間ってだからさっきも言ったけどもう時間がねえんだよそ、so、っかそれでここまで追跡できたんだ <Yeah S 2> 最強の忍術を作る <laughs> つまり螺旋ん岩を超える新しい忍術を身につけてもらうおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉおぉ Więc teraz zaraz słuchaj bo zaraz zobaczymy tą scenę Olinko zeka i miła spokojna czekaj teraz jest siódma. Dnia 22 grudnia. 2008 roku.